Witamy serdecznie. Pierw informacja z ostatniej chwili. Nie wychodźcie z domu, koronawirus kurwa atakuje wszystkich. Zarządzenie kurwa rządu było jak najbardziej kurwa na miejscu. Siedźcie w chacie, my się za wami zaopiekujemy. My będziemy nakręcali filmiki po to, żebyście wy mogli kurwa oglądać w spokoju w chacie. Naczosy, popcorny, chipsy, chuje muje. Zaczynajcie wpierdalać. Jedziemy to. Sobota, weekend. A my mamy kurwa super B M W, ten oryginalne M sześć, M kurwa sześć, model F trzynaście. Wiecie jak to kurwa zapierdala? To tak kurwa zapierdala, że ja pierdolę, nie? Tu jest kurwa jak najebane koni w pizdu, tu jest koni tyle, że ja nawet nie mówię, bo ja umiem liczyć tylko do trzydziestu, już po stu dwudziestu się pogubiłem, nie? Słuchajcie, laki dwudziestki, trzysta pięć kurwa szerokość, trzysta pięć, wiecie co to jest? Czyli teraz jak się komuś wydaje, że wasze autka sto dziewięćdziesiąt pięć czy tam sto siedemdziesiąt pięć, oponka trzyma się drogi, to wy się kurwa jebnijcie za łeby, się za torbę chwyćcie kurwa debile. Wasze auta się w ogóle nie trzymają, w ogóle nie zapierdalają. I jak to auto zatrzymuje się na światłach, to wasze w ogóle kurwa nie wygląda, w ogóle się nie prezentuje w chuj, nie? No zobaczcie to kurwa. Widzicie to? Czy kurwa widzicie to? Wszyscy co się kurwa znają oczywiście wiedzą kurwa co to znaczy do chuja. Zobaczcie ten kurwa gangsterski ryj. Zobaczcie kurwa tego kurwa wypasa. Bo przecież to jest kurwa rakieta kurwa w pizdu. Co więcej mam powiedzieć? Nie wiem, bo mi w ryja zabrakło. B M W. Będziesz mógł wyprzedzać, będziesz mógł mieć kurwa wszystko, będziesz miał wyjebane, będziesz miał wydatki, bo masz siana, chuj to sobie możesz rzucać sianem lewo, prawo, a nie kurwa się martwić kurwa pierdołami kurwa. Koła kurwa dwudziestki z tyłu, trzysta pięć kurwa szerokość, z przodu dwieście sześćdziesiąt pięć szerokość, czyli to jest kurwa, to jest kurwa super glue z poksipolem, z poksiliną kurwa zmieszaną i zapraszam na zakręty kurwa. No powiem tak, nie? Ja pierdolę, nie? No powiem tak, ja pierdolę, no naprawdę wygadany jestem fuj, jak profesor Miodek, rzeczywiście. Bo tu są kurwa zagłówki jak na pełnym wypasie. Powiem tak, ma wszystko, duże nawigacje, kurwa, oczywiście, kurwa, automat, bo jak kurwa w manualu zapierdalać, kurwa, gdzie tu jest kurwa sześćset koni, to co my mówimy? To przecież jak ja miał manuala, to mi tu gajga została na jedynce, jakbym zrobił jedynkę, dwójkę, to już miał gajgę, kurwa, w tym, bo mi skrzynia wypadła. F trzynaście model na pełną kurwa wypasione, tych aut jest tak kurwa, tych aut jest tak kurwa mało, tych, <laughs> tych aut jest tak kurwa mało na ulicy, nie? Bo wiara nie wie co to jest kurwa, bo oni się obsrali. Zobaczcie ten odjebany środek, no przecież jest tu przepięknie, przecudownie, auto jest oczywiście na sprzedaż, jest w niesamowicie utrzymanym stanie, jest po prostu właściciel tego auta to jest kurwa niesamowity pedant i właściciel tego wypasa oczywiście, no kurwa, no musi umieć jeździć i dba niesamowicie o to auto, tu są wszystkie kurwa detale, tu teraz jechaliśmy na stację i mu komputer pokazał, że on nie ma pół atmosfery w kole, trzeba dopompować. Okazało się, że trzeba jechać kurwa na myjnię, odkurzyć i wszystko, kurwa, no taki jest właściciel. Olej wymienia co siedem tysięcy kilometrów, Dba, no zobaczcie kurwa to auto, no ja pierdolę, tego jest po prostu tak kurwa mało, że tego jest tak kurwa mało, że tego jest kurwa niesamowicie mało. Uhuhuhuhu. Ależ kurwa pierdolę, zobaczcie tego kurwa laczka, no zobaczcie tego kurwa laczka, no przecież jest kurwa taki walec. On walcuje tutaj drogi kurwa, on, on oczywiście nie ma żadnego kurwa komfortu na tych felkach, przed chwilą jechaliśmy, myślałem, że się kurwa łeb sobie rozpierdolę o sufit. Tłumiki było, strzelanie było, będzie latanie, będzie wszystko, no zobaczcie kurwa to, zobaczcie to. Jest kozak. Otworzymy bagażnik? Nie. Chuj wie, nie umiemy. Dobra, jebać to. Na chuj macie patrzeć, jak nawet nie wymienicie kurwa żarówki. Czy auto się podoba, czy auto kurwa się nie podoba? Oczywiście powiem tak, sąsiadowi się podobać nie będzie, zazdrosnemu kumplowi oczywiście się nie będzie podobać. Nie będzie się podobać tym osobom, które oczywiście są kurwa zazdrosne. Osobom kurwa, które uwielbiają kurwa B M W. dwadzieścia sześć stopni. Znaczy to auto może się kurwa nie podobać, no ja nie wiem, no zobaczcie tylko to auto, nie? No, no zobaczcie tą kurwa bryłę, nie? No B M W to kurwa potrafi, B M W to umie, to jest marka, no sam muszę sobie odejść kurwa dalej i sobie popatrzeć kurwa, no bo przecież zawieszenie to tu w ogóle nie można wsadzić nic. Tu nie można wsadzić nic. Małego paluszka i małego fifolka, ktoś by wsadził. <laughs> No jest, tu mu zajebali kurwa ten, proszę, tu mu ukradli. Nie, rzeczywiście auto jest w utrzymanym stanie idealnym, auto jest na sprzedaż, auto jest przepetarda. Jeszcze powiem takim kurwa wypasem, że mnie jechał. A teraz będę jechał. <laughs> No słyszycie czy, czy nie, bo po prostu tutaj dźwięk tego samochodu to po prostu <laughs> kurwa no jest rewelacyjny, nie? No tak, no wyposażenie co no ma wszystko kurwa, no, no, no elektryczne szyby ma, poduszki powietrzne ma, to ma, monitor wielki są, pasy bezpieczeństwa trzeba zapiąć, wiadomo. Nie ma co tu dużo gadać, powiem szczerze, nie ma co tu dużo gadać, po prostu trzeba zamknąć kurwa mordę i słuchać tych kurwa strzelających kurwa tłumików. No powiem wam, wrażenie jest kurwa takie, nie, że czuję się, jakbym był kurwa na dyskotece, na dyskotece, na dancingu.
W Adrii! Woo! Zawieszenie niesamowicie kurwa sztywne, auto to jest kurwa Formuła jeden, waży nie wiem, stonę kurwa siedemset ileś, no jest po prostu wielką kurwa rakietą, jeździ się rewelacyjnie, ma wszystko, łopatki, pierdołki, jakiś tam silnikieczek, check engine się tu pali, ale jest niesamowite. Auto ma przyjechane siedemdziesiąt cztery tysiące kilometrów! Hadapik ładnie mi tu świeci, pięknie, ale czytelnie jest. Powiem wam tak, auto jest niesamowicie duże z zewnątrz, duże w środku, a okazuje się, że jedzie się niesamowicie, prowadzi się cudownie, cudownie. B M W, kurwa, to jest B M A, to jest kurwa B M A. I nie muszę mówić, kurwa, to jest kurwa B M A. Najlepsze auto, kurwa, na świecie, wszystkie inne w pizdu, kurwa, do, do krzoków. Taką bym chciał mieć. Taką bym chciał mieć jednak, się okazało. Następne rzeczy. Model F trzynaście. Bardzo unikatowy egzemplarz. Te auta już stają się coraz droższe. No bo taka prawda, tego jest mało. A ja miałem taką kurwa przyjemność, kurwa, dostać kurwa do testowania takiego kurde wypasa. Auto w perfekcyjnym stanie. W perfekcyjnym stanie. Niesamowite jest. Jest niesamowite. Jest niesamowite. Przyspiesza Godo tak, że radio powinno być tu za dopłatą dwieście kurwa tysięcy, żeby nikomu kurwa nie przyszło na myśl kurwa kupienia sobie kurwa radia i napierdalania kurwa disco polo. Je. Niskie ukłony, kłaniamy się bardzo nisko. Chcieliśmy podziękować właścicielowi za udostępnienie takiego wypasa. Dał nam kluczyki, poszedł do chaty, mówi: jak nagracie, to przyjedziecie. Wypas, zaufanie, to mi się podoba. Jeszcze raz mu dziękujemy. Oglądajcie, proszę, subskrybujcie. Idzie to nieźle, idzie to dobrze, ale mogłoby iść troszeczkę lepiej. Staramy się jak możemy, robimy wszystko co możemy podczas tych trudnych dni, gdy świat walczy z koronawirusem. Nie lekceważcie, siedźcie w domu, kurwa, i oglądajcie, kurwa, moją wypasioną, kurwa, YouTube z wypasionymi, kurwa, toczkami. Mam nadzieję, że się podoba, mam nadzieję, że jest gitara, mam nadzieję, że się podobało, wszystkim się podoba. Piszcie komentarze, subskrybujcie, dziękujemy. Zrobimy zaraz jakiś tam akcelerationik i to z kamerki GoPro. Auto się prowadzi wyśmienicie. Łopatki. Uj tam. Uhuhuhu. Mógłbym tak kurwa jeździć kurwa dniami i nocami.
<laughs> Znaczy powiem wam tak, nie? Wolałbym, żebyś ty dał, a ja bym siedział z przodu, bo jako kierowca tego nie czuję. Bo ja jestem spięty w ogóle, wiesz, nie? A jak już siedzisz jako pasażer, to wtedy czujesz, jak to kurwa, wiesz. To jest tamten jest, nie? Dziękujemy właścicielowi za udostępnienie auta. Spisał się niesamowicie. Takiej fury to kurwa nie śniłem. Dziękujemy, trzymajcie się, oglądajcie, subskrybujcie. Naprawdę jest super, miła atmosfera, miła przygoda, M sześć, Godo, kurwa, także radio powinno być o opcji zawiesić. Żegnajcie, subskrybujcie, oglądajcie, nie wychodźcie z chaty. Bye!